To będzie, a w zasadzie już jest, niezwykłe półrocze w historii piłkarzy i klubu. Warta na progu wiosennej rundy to 16. drużyna pierwszej ligi, czyli strefa spadkowa, ale Warta to już kompletnie inny team od tego, który kończył pierwszą rundę. I to było widać podczas uroczystej prezentacji zespołu. Nowy sponsor, nowy zarząd, nowy trener, nowi zawodnicy, nawet hymn jest nowy, chociaż dotyczy stuletniego klubu.
Bycie kobietą to strasznie trudne zajęcie, bo polega głównie na zadawaniu się z mężczyznami. Trudno nie przyznać mu racji, ale ja lubię wyzwania i dlatego także zdecydowałam pomóc się Warcie Poznań.
Wyzwanie rzeczywiście duże, bo Warta traci do bezpiecznej strefy niby tylko 3 punkty, ale walczyć o nią będzie m.in. z Pogonią Szczecin, GKS-em Katowice czy najbliższym rywalem Niecieczą. Po zgrupowaniu w Turcji trener rozwiązał większość zagadek personalnych.
Turystyki trzyma się do dziś.
Marciniak miał taką sytuację niepewną w zespole, szukałem go na prawej obronie. Ja myślę, że po Turcji rozegranych sparingach i patrząc to, co on prezentuje sobą na treningach, poza treningami, osobowość, kultura, no lansuje się do tego bardzo szybko podchodzącego do Piotra rozgrywacza zespołu. Marciniak wylansował się w Turcji.
9 nowych piłkarzy, niektórzy świetnie w Poznaniu znani i pozytywnie kojarzeni.
Zapraszam pana wojewodę tutaj do nas o zabranie dwóch.
Czy pomogą Warcie byli Lechici?
Operację więzadeł miałem 10 grudnia, więc pewną gotowość do grania lekarz myślę, że stwierdzi 10 marca, czyli po upływie 3 miesięcy. Ja praktycznie od 2 tygodni trenuję normalnie już z drużyną, wykluczając jedynie mecze sparingowe, ale myślę, że w ciągu 12, maksymalnie dwóch tygodni moje kolano będzie zdrowe i będę mógł w 100% je obciążać, również wliczając to mecze ligowe.
Z takiej nowej Warty raczej nikt nie chciał odchodzić, nawet Paweł Iwanicki, który miał najwięcej ofert.
Wrócił do klubu Zdrowi Dębiński.
Coś fajnego się dzieje i chcę tutaj z Wartą utrzymać ten zespół i w przyszłym sezonie powalczyć o coś więcej.
O coś więcej? Tylko o co, bo na razie cel zieloni mają oczywisty.
Bardzo wiele. Świetnie przeryków Adrian Laskowski.
Wszyscy prezesi klubu marzą, aby ich zespół był w Ekstraklasie, także nie jestem tutaj wyjątkiem. Wiadomo, cel na wiosnę utrzymanie się w pierwszej lidze. Jeżeli nam się to uda, od jesieni będziemy starać się piąć w tabelce coraz wyżej, a co się uda i jaka będzie przyszłość, to zobaczymy.
Bo co innego, gdyby rozgrywki właśnie się rozpoczęły, a nie były w połowie.
I teraz najmłodszy zawodnik w drużynie Adrian Wróblewski młodzieżowych reprezentacji Polski.
Co by było wtedy?
Walka o awans.
Myślę, że ja teraz nie mówię jakiejś takiej w tak pięknej scenerii, która nas czeka, przestawienie zespołu, ale myślę, że ja bym wtedy przy takim zainteresowaniu, takiej opakowaniu, takiej otoczce, atmosferze, a szczególnie poznańskiej, prawda, zyskalibyśmy na pewno kibica i ta siła druga przy Lechu, bo my przecież nie chcemy z nim rywalizować, my chcemy być z nim, czy obok niego, postawiłbym awans do Ekstraklasy.
Czyli napastnicy.
Zieleń to kolor nadziei, trzeba więc mieć nadzieję i wiarę.
Na początek Krzysztof Gajtkowski.
Warta ma też nowe hasło na wiosnę, to zielona rewolucja.
Pytanie, czy będziemy świadkami serialu
Wszystko to bardzo piękne i naprawdę dające nadzieję.
Warty? Kolejnym napastnikiem i to będzie ostatni zawodnik.
Ale jak zwykle wszystko i tak rozstrzygnie się na zielonej murawie.
4-2-3-1 z Rejsem podciągającym pod Gajtkowskiego, przesuwający się Marciniak, szybkie boki typu Ciarkowski, Białożyt, Gajtkowski, Magdziarz.
Trener Baniak miał praktycznie zawsze taki sam styl gry, bardzo wysokim pressingiem graliśmy, u niego trzeba bardzo dużo walczyć, bardzo dużo biegać, dużo wymaga od zawodników na boisku i zawsze był taki sam. W tej chwili troszeczkę pomaga mu to, co się dzieje wokoło, czyli profesjonalne obozy kondycyjne i wszystko, co się dzieje wokoło, na pewno pomaga, nie przeszkadza.
Ja będę żądał od nich właśnie nie tylko w tym momencie gracie dla promocji własnych osób, bo Warta was puści, ale musicie grać w Warcie, musicie zwyciężyć rywalizację z konkurentem, z partnerem, z kolegą, po to, żeby Warta się utrzymała w lidze. Tylko taką drogą. A co tu dużo mówić, no nie tak dawno udzielaliśmy wywiadu, że Warta może nie wystartować do rozgrywek. Dzisiaj jesteśmy no, w kompletnie innym świecie. Nie? Za to jestem pani prezes wdzięczny.